Hejka moi drodzy, witam się z Wami z Londynu. Jestem tutaj na wyjeździe z moją rodziną. Chciałam im pokazać to piękne miasto, bo nie wiem, czy wiecie, ale byłam w Londynie już dużo razy i chciałam pokazać właśnie to miasto moim bliskim i przy okazji chciałabym Wam pokazać to miasto. Dlatego jeśli jesteście ciekawi, co robiliśmy, to zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Na początku chodziliśmy po sklepach, bo padało, a mieliśmy dużo czasu, ponieważ nasze Airbnb było dostępne dopiero od godziny piętnastej, ale to dowiecie się za chwilę. Nie wiem, co to za dzwoneczki, ale chciałam Wam pokazać. My odwiedziliśmy sklep Lego, M M M S-a i kilka innych sklepów, ale te dwa to są moje faworyty i zawsze tutaj do nich wchodzę, bo są kolorowe, piękne, no super są po prostu. A tu w M M M-sie znalazłam s-, rzeczy zrobione na szydełku. Były to torebki, e, na szydełku wykonane z opakowań po M M M-sach i z tego, co tam czytałam, to później pieniądze ze sprzedaży tych toreb idą na jakieś cele charytatywne. Myślę, że super rozwiązanie. Były też takie przeplatane, trochę jak tkane torebki. No, fajnie to wyglądało. No i tak jak mówiłam, trochę pochodziliśmy po sklepach, bo padało. My też bardzo wcześnie rano przyjechaliśmy, wszyscy byliśmy zmęczeni, bo mieliśmy samolot o szóstej rano, a żeby dojechać jeszcze na lotnisko, musieliśmy wyjechać o godzinie drugiej, więc tutaj już wróciliśmy do mieszkania i poszliśmy spać. Hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Wiem, że pewnie myśleliście, że zobaczymy się w jakimś tutorialu na przykład na sweter z okiem, ale niestety nie wyrobiłam się przed wyjazdem, został mi dosłownie jeden rękaw, dlatego po tym vlogu wleci koniecznie, e, tutorial na sweter z okiem. I jak widzieliście, jestem w Londynie, w moim ulubionym mieście i bardzo się cieszę, bo przyjechaliśmy na rodzinny wyjazd, więc mogę mojej rodzinie pokazać to fajne, cudowne, piękne miasto. W takiej dzielnicy typowo londyńskiej mieszkamy, jest naprawdę bardzo fajnie, blisko centrum. I dzisiaj, e, zabieram Was ze sobą na zwiedzanie dalsze miasta. Dzisiaj będziemy dużo chodzić po mieście, bo dzisiaj ma nie padać, jutro ma padać, więc jutro będziemy w muzeach, a dzisiaj po prostu będziemy zwiedzać Londyn. Planujemy pójść pod pałac, wiecie, pod Big Bena, takie klasyki, które trzeba koniecznie zobaczyć. E, I co? Ja już jestem gotowa. Taki mam outfit na dzisiaj plus kurtka, bo jest dosyć chłodno. E, I zaczynamy dzisiejszy dzień, czekam na wszystkich i jedziemy zaraz do centrum. Także jeśli jesteście ciekawi, jak będzie wyglądała nasza tutaj podróż po Londynie, to zapraszam Was do oglądania i oczywiście w końcu Wam też mogę pokazać mój ulubiony Londyn. Także zapraszam Was koniecznie do obejrzenia tego vloga.
Wczoraj w ogóle przyjechaliśmy dosyć wcześnie i mieliśmy dużo czasu na zwiedzanie, bo nasz tutaj Airbnb było dopiero od piętnastej mogliśmy przyjechać, więc z tymi plecakami chodziliśmy po mieście, bo oczywiście jak można podróżować z Weroniką tylko z plecakiem. <laughs> Więc y, musieliśmy z nimi chodzić po całym mieście, byliśmy strasznie zmęczeni, co trochę chodziliśmy gdzieś na kawę, coś posiedzieć. E, I też dlatego nie nagrywałam, wiecie, takich e, jakby mnie. <laughs> Dużo nie nagrywałam też takich gadanych y, filmów i tak dalej, bo po prostu wyglądałam po pierwsze tragicznie, po drugie padało i byłam bardzo, bardzo zmęczona. Także no takie były powody. Dzisiaj będziemy więcej gadać, więcej opowiadać e, i co? I idę po resztę i jedziemy do centrum. Wiem, że już się powtarzam, ale nie mogę się doczekać, bo po prostu uwielbiam Londyn. Ja jestem zakochana w tym mieście. To gdzie jesteśmy w Londynie?
E, widzę przed sobą e, Big Ben, London Eye, tu płynie Tamiza i jest super.
Barbara jest naszym przewodnikiem wycieczki. Zrobiłyśmy zakupy w mojej ulubionej piekarni. Kupiłyśmy cynamonowe bułeczki, dwa chleby i takie ciasteczka z serem. Nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj się nazywa to po prostu serowe słomki, ale to jest najlepsza, najlepsza piekarnia w Londynie. A taki mamy widok. Teraz jesteśmy w parku.
A myślałam, że nagrywasz te piękne kwiaty.
Nie, nas nagrywał. Idziemy teraz do Buckingham Palace.
Byłyśmy w Tesco i ja w ogóle też ostatnio mówiłam, że uwielbiam testować wszędzie kombuczę i znalazłam dzisiaj coś takiego i jest bez cukru. Także zobaczymy. Idziemy do Muzeum Historii Naturalnej dzisiaj, a później do innego muzeum, a do British Museum. Także dzisiaj taki plan. <laughs> Gdzie przyszłaś, Barbara?
O, przyszłam do muzeum. Oglądam dinozaury.
Ja już zostawiłam wszystkich w muzeum i teraz jadę się spotkać z moją znajomą. E, mam dla niej mały prezent i zaraz tutaj wracam dalej do moich, do mojej rodziny, dalej zwiedzać muzeum. Mam nadzieję, że jeszcze będę miała trochę czasu i nie zdążę całego muzeum przejść beze mnie. Tu są naszyjniki z zębów delfinów. Masakra. Hejka moi drodzy, dzisiaj mamy kolejny dzień. Dzisiaj jedziemy do Notting Hill, jedziemy na Paddington, żeby zobaczyć misia, a później jedziemy do Muzeum Figur Woskowych, także dzisiaj też ciekawie, a jak się wyrobimy, to później jeszcze pojedziemy do National Gallery. Ale mam nadzieję, że się wyrobimy, bo myślę, że naprawdę warto tam się wybrać, bo są naprawdę bardzo ciekawe dzieła tam i takie, wiecie, top of the top artystów.
Mamy ostatni dzień, Barbara.
O.
Byłyśmy w Tate, byłyśmy w Nando's, nażarłyśmy się.
<laughs> Jak dzikie świnie.
Teraz trzeba iść to spalić.
Tak, spalimy i wypijemy kawkę.
Na spacer. Jakąś kawkę na przykład, tak dla odmiany pumpkin spice latte.
Tak.
<laughs>
Albo latte.
Albo latte. Dzisiaj mamy dzień z plecakami.
No super.
Jest masakra. Musimy to dzisiaj dźwigać, bo dopiero o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć mamy lot powrotny. Mamy czternastą. <laughs> Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, gdybyście kiedyś byli w Londynie, to koniecznie patrzcie pod nogi na kładce, która znajduje się pomiędzy Tate Modern a Katedrą Świętego Pawła, ponieważ znajdziecie tam stare gumy do żucia, które są pomalowane na malutkie arcydzieła. No popatrzcie, jakie to jest słodkie i w końcu udało mi się spotkać tego artystę, który to wykonuje. On dosłownie leży na tym moście, na tej kładce i maluje te śliczne obrazki.
Hejka moi drodzy, jak widzicie, ja już jestem w domu, już wróciliśmy tego ostatniego dnia. E, bardzo mało nagrywałam, bo byłam strasznie zmęczona, nie, nie mogłam spać w nocy i bardzo wcześnie rano też wstałam. No i też tak wiecie, po tym całym tygodniu chodzenia, łażenia, to jednak człowiek jest trochę zmęczony. E, dlatego tak mało nagrywałam, ale mieliśmy lot wieczorny, był on o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć, więc no trochę jeszcze tam spędziliśmy czasu na mieście, odwiedziliśmy właśnie Tate, e, i później jeszcze pochodziliśmy po sklepach i rozpoczęliśmy naszą podróż na lotnisko, które miała kilka przygód, bo strasznie dużo osób było w metrze, że aż nie dało się w ogóle wejść do tego pociągu, więc wybraliśmy przejazd autobusem. No i w domu byliśmy gdzieś na prawie trzecią w nocy, więc trochę było to męczące. Wczoraj też odsypiałam i dlatego dzisiaj witam się z wami w ogóle już w niedzielę, e, i nagrywam właśnie to zakończenie. Mam nadzieję, że udało mi się coś ciekawego tam nagrać, przekazać, bo jednak byłam tam w roli pewnego przewodnika, więc też zapominałam czasami o tym nagrywaniu, albo bardzo dużo chodziliśmy po mieście, to nagrywałam miasto, a później zapominałam w muzeum, bo zajęłam się bardziej właśnie, e, oglądaniem tego, co jest w muzeum, zamiast nagrywać, więc pewnie to rozumiecie. E, I co? No i szybko zleciało, fajnie było. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i dajcie mi znać w komentarzu, czy ten film był spoko, czy nie, bo naprawdę nie wiem, co ja właściwie tam ponagrywałam, także mam nadzieję, że udało się skleić coś ciekawego. Pewnie mało gadałam, bo zapominałam o takich gadanych filmach, plus się trochę wstydziłam przy mojej rodzinie, nie wiem czemu, ale było to trochę krępujące dla mnie, więc no, tak wyszło. I teraz na pewno kolejny filmik już będzie z tutorialem, bo muszę dokończyć ten sweter z okiem. Został mi jeden rękaw, więc zrobię to jak najszybciej i wrzucę Wam szybciutko tutorial na sweter z okiem. A jeśli jesteście ciekawi, jak właśnie wyglądają takie moje podróże, to możecie zaobserwować mnie na pozostałych kontach, gdzie wstawiam regularnie relacje z takich wyjazdów, więc będziecie wiedzieli wszystko wcześniej. Oczywiście możecie też tam zobaczyć inne rzeczy, które tworzę. I co? Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa.